Witam Was w moim pierwszym odcinku serii Dark Souls Easy Mode. Celem tej serii będzie pokazanie Wam, że Dark Souls nie są takie trudne, jak się wydaje, oraz jak je przejść w miarę prosty sposób. A więc zaczynajmy. Imię postaci. Mordri. Enter. Płeć. Mężczyzna. Klasa. Mamy do wyboru kilka klas. Pierwszą z nich jest wojownik. Jest on ekspertem od broni, posiada dużą siłę oraz zwinność. Następnie mamy rycerza. Posiada on dobrą zbroję oraz dużo punktów życia. Następnie mamy wędrowca. Posiada dużą zwinność. Złodziej. Duża zwinność, wysokie obrażenia krytyczne oraz zaczyna z głównym kluczem, o którym powiem wam później. Bandyta. Duża siła. I to chyba na tyle. Łowca. Dobry na krótki dystans, używa łuku, ale jest słaby w magii. Później jest czarodziej, który posiada dużo inteligencji oraz dostrojenia. Piromanta, który używa czarów ognistych i jego statystyki są w miarę równo rozłożone. Kapłan, który używa cud, który tworzy cuda oraz używa buławy. Człowiek znikąd. Posiada on najwięcej punktów statystyk ogólnie, ale ma je równo rozłożone, więc... Oraz jego przedmioty startujące są bardzo słabe. A więc zacznijmy z wojownikiem. Następnie mamy dary. Błogosławieństwo bogini. Boska woda święcona w pełni przywraca punkty życia i prawidłowy stan, co znaczy, że leczy nas z wszelkich przekleństw i takich tam innych pierdół. Nieprzydatne, ponieważ ma ograniczone użycie. Czarna bomba zapalająca. Eksploduje po upadku. Znów znajdujemy ją w grze oraz ma limitowane użycie, więc nie opłaca się jej brać na sam początek jako dary. Bliźniacze człowieczeństwa. O człowieczeństwach powiem później, teraz nie będę się rozgadywał, nie opłaca się brać. Następnie mamy lornetkę. Kolejny nieprzydatny przedmiot. Naszyjnik. Nic kompletnie nie robi, znów nieprzydatne. Oraz główny klucz, który jak zauważyliście dostaje go złodziej na początku gry. Jest on zdecydowanie najlepszym darem z nich wszystkich, ponieważ dzięki niemu możemy otwierać drzwi bez potrzeby kluczy, co jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Pierścień istoty. Dodaje 5% życia maksymalnego. Pierścień wiedźmy. Pozwalam się komunikować z siostrą Quelaag. Nie powiedziałbym, że jest dobre. A więc zacznijmy z głównym kluczem. Budowa. Bez znaczenia. Twarz. A, niech będzie szlachta. A, kucyk. Okej, a więc zaczynajmy.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead, the witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights, and the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain.
Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate.
Okej, skoro wiemy, że świat się kończy, to możemy się stąd wynosić. Jest klucz. Pierwsza rzecz. Przewroty. W zbroi nasze przewroty są dużo wolniejsze, więc diabeł ze zbroją. Nie potrzebuję zbroi, ponieważ nie zamierzam zostać trafionym, więc... A unikanie znacznie bardziej mi się przyda. Od tego. Notki od deweloperów, które uczą nas, jak grać. Więcej notek. Okej, drabina.
Pierwsza rzecz. Ogniska. Ogniska służą jako pseudo-checkpointy. W sumie służą jako checkpointy, ponieważ jeżeli zginiemy, to odradzamy się przy ostatnim ognisku, przy jakim odpoczęliśmy. Służą one również do zdobywania poziomów, odnawiania naszych estusów i jeszcze kilku rzeczy, o których powiem później. Okej, otwórzmy te drzwi zatem. Jeżeli by się uważnie przyjrzeć na górę, czeka na nas demon. Tak. Ale nie jest to rzecz, którą by się codziennie widziało. Okej, uciekaj, dogadam się z nimi. Żegnaj. Okej, więcej ognisk. Z reguły deweloperzy nie będą to cenili. Może dostaniemy 2-3 ogniska na jedną arenę. Nawet nie arenę, miejsce, lokacja. Okej, tarcza trójkąta. Weźmy tarczę, obrońmy się przed strzałami i idźmy dalej. Nie jest on zbyt odważnym. Pustym. Długi miecz. W Dark Soulsach można trzymać broń dwa sposoby. Jeden jest jednoręczny i dwuręczny. Dwuręczny charakteryzuje się tym, że zadaje więcej obrażeń, ale nie możemy używać tarczy. Ja z reguły preferuję styl dwuręczny. Okay. W Dark Soulsach również jest coś takiego jak dźgnięcia w tył. Niestety nie udało mi się to zaprezentować. Może innym razem. Coś tu jest. Również, jeżeli się dobrze przyjrzymy, na górze tych schodów jest kula. Tak. Która... Plan był taki, że jej uniknę. No cóż. Porozmawiajmy z nim.
Oh, you. You're no hollow, hmm? Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
Pewnie.
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite.
Oh, and this. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you.
Okej, jak już mówiłem, estusy służą do leczenia. I odnawia się przy ognisku. Dobra. Niestety nie potrzebuję go i przydadzą mi się jego dusze, więc szybciej. Co tu pisze? X, użycie przedmiotu. Odpoczynek, jak już mówiłem. Okej. Spróbujmy dźgnąć go w tył, ponieważ jak już to mówiłem. O, proszę go. Nie bądź taka. Daj mi pokazać, jak to działa. No. No właśnie. Zadaje to bardzo dużo obrażeń i strasznie łatwo można to robić. Nie przepadam za tym. Jest również takie coś jak parowanie przeciwników. Chciałbym, żeby mi się udało, ale nie mogę nic gwarantować. Tego na pewno bym nie sparował. Niestety potrzebuję tylko jednego z nich. Okej, chodź tu. Okej, parowanie. I dźgnięcie w przód. Od razu po parowaniu. Parowanie jest... Sparowanie ataku jest dosyć trudne, ponieważ trzeba wyczuć to, ten moment, czas parowania. Okej, czas to zabić. Spadamy na niego, dźgamy go w twarzyczkę i trzymamy się jego za to, ponieważ wtedy nie może nas ściągnąć swoimi atakami. Jest on strasznie łatwym bossem do pokonania. Najłatwiejszym zdecydowanie. Dobra. Niestety raz dostałem, ale to nie jest koniec świata. Dostaliśmy za niego 2000 dusze. Tak, 2000 dusz oraz człowieczeństwo. Czym jest to człowieczeństwo? Rzadki czarny duszek pojawiający się na zwłokach. Ten czarny duszek jest nazywany człowieczeństwem, ale niewiele wiadomo o jego prawdziwej naturze. Skoro dusza jest źródłem całego życia, to czym innym może być człowieczeństwo? Jest to bardzo dobre pytanie. Wracając. Jeżeli użyję tego człowieczeństwa, to w górnym lewym rogu z 00 zrobi się 01. Jest to licznik człowieczeństw, które mamy. To po pierwsze. Po drugie, człowieczeństwo, jeżeli się je użyje, to daje nam dużo życia. Nie dodaje, leczy. Odnawia. Regeneruje. Odnawia. To jest dobre słowo.
Również człowieczeństwo zwiększa nam nasze odporności oraz pozwala nam się zmienić w człowieka. O byciu człowiekiem powiem więcej w następnym odcinku, a teraz się stąd wynośmy. Człowieczeństwo również służy do rozpalania ogniska, co sprawia, że możemy zdobyć więcej estusów z jednego posiedzenia, że tak to ujmę. Ale do tego potrzebny jest specjalny rytuał. Okej, wynośmy się stąd.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords, Lordran.
Nago przy ludziach trochę niezręczna sytuacja, ale olejmy go na razie. I odpoczniemy przy ognisku i pomówmy o poziomach oraz statystykach. A więc tak. W Dark Soulsach poziomy zdobywa się za duszę. A więc im większy poziom, tym więcej dusz. No i tak. Witalność. Zwiększa życie. To by było na tyle. Dostrojenie. Dostrojenie dodaje nam sloty do strojenia, które sprawiają, że możemy używać magii. Jeden slot do strojenia to znaczy, że możemy tam włożyć jedno zaklęcie i tylko tego używać, dopóki go nie zmienimy. Wytrzymałość. Zwiększa udźwig i energię. Siła. Zwiększa obrażenia. To by było na tyle. A, zwiększa obrażenia oraz... Nie, nieważne. Tylko obrażenia. A, zwinność. Zwiększa obrażenia oraz sprawia, że nasze zaklęcia że będziemy w stanie używać szybciej zaklęć. Odporność. Zwiększa odporności. To jest dosyć oczywiste. Inteligencja. Zwiększa obrażenia zadawane czarami. Wiara. Pozwala używać cudów. Okay. Czyli tak. Jak już pewnie zauważyliście, co poziom zwiększają nam się obrażenia i tak oraz obrony.
A więc tak. Potrzebuję 16 siły, żeby dzierżyć pewien miecz, który zdobędę w następnym odcinku. Ten odcinek niestety już dobiega końca i chciałbym wam podziękować za oglądanie go oraz chciałbym was prosić o komentarze dotyczące tego, co mogłem zrobić lepiej, co zrobiłem w miarę dobrze, co zrobiłem okropnie i takie tam. Dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka.